Cieszę się, że chcesz spędzić ze mną chwilę. Upewnij się, że przez kilkanaście minut nikt nie będzie ci przeszkadzał. Usiądź wygodnie lub połóż się. W tej medytacji dam ci przestrzeń do praktykowania uważności i skupienia. Jeśli nie będę mówił przez dłuższy czas, nie martw się, tak ma być. Jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy. Wyobraź sobie skalę od jeden do stu. jeden to twoje najgorsze samopoczucie w życiu. sto to najlepsze. Gdzie na tej skali jesteś teraz? Zwróć uwagę na swoje ciało. Czy czujesz gdzieś dyskomfort? Czy jakaś część twojego ciała jest napięta? Jeśli tak, postaraj się ją rozluźnić. Trzymaj uwagę na swoim ciele. Zwróć uwagę na swój oddech. Nie próbuj go zmieniać. Nie oceniaj go. Po prostu go obserwuj. Skup uwagę na czubku swojego nosa. Wyobraź sobie wpływające i wypływające powietrze. Po prostu obserwuj oddech.
Weź głęboki wdech, zatrzymanie, powolny wydech. Głęboki wdech, zatrzymanie, powolny wydech. Głęboki wdech, zatrzymanie, powolny wydech. Oddychaj swobodnie. Ponownie zwróć uwagę na swój oddech. Czy coś się w nim zmieniło? Po prostu obserwuj oddech. Głęboki wdech, zatrzymanie, powolny wydech. Głęboki wdech, zatrzymanie, powolny wydech. Zwróć uwagę na swoje ciało. Jeśli gdzieś pojawiły się spięcia, odpuść.
Pomyśl o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczny. Mogą to być drobne sprawy. Przypomnij sobie skalę samopoczucia od jeden do stu. Gdzie teraz znajdujesz się na niej? Możesz otworzyć oczy. Dziękuję bardzo za wspólnie spędzony czas. Do usłyszenia.